Są jeszcze takie miejsca w Tibii, które mają swoją historię i własne legendy. Jednym z takich miejsc jest Dark Cathedra, która miała być najwspanialszą katedrą wszechczasów. Jednak z powodu potężnego trzęsienia ziemi jej budowa nigdy nie została ukończona. Nieopodal katedry spotkamy mnicha Lorbasa, który z chęcią podzieli się historią tego miejsca. Zatem posłuchajmy, kim jest Lorbas i co wie na temat katedry. Witaj, Lorbas. Bądź pozdrowiony, drogi podróżniku. Czym się zajmujesz? Jestem po prostu skromnym mnichem i odpowiadam za utrzymanie tej małej placówki, która pozostała po naszym wielkim zakonie. Opowiedz mi coś o tym zakonie. Nasz zakon był kiedyś największy i najbogatszy na całym znanym świecie. Wspierali nas królowie, kupcy i rycerze różnych zakonów. A bogowie się do nas uśmiechnęli, a przynajmniej tak się nam zdawało, aż do dnia zagłady. Dnia zagłady mówisz? Tak, w dniu sądu ostatecznego nasze marzenie o zbudowaniu największej i najwspanialszej katedry legło w gruzach. Co powiesz o tej katedrze? To, co kiedyś planowano jako najwspanialszą katedrę wszechczasów, leży teraz w ruinie. Po trzęsieniu ziemi pozostała tylko sterta gruzu. Ruiny są przeklęte i każdy, kto odważy się tam wejść, ściągnie na siebie gniew niebios. Wszystkich, którzy tam podróżują, spotyka pech. Ale tylko nieliczni powrócili z tej zdradliwej ziemi. Szkodliwe opary zabijają intruzów niemal niezauważalnie. Rozpadające się konstrukcje mogą cię zabić na miejscu. Ci, którzy przetrwają niebezpieczeństwa natury, staną twarzą w twarz z duchami, pożerającymi dusze tych, którzy zginęli w katastrofie. Nie warto tam iść, w ruinach nie ma już żadnych bogactw ani skarbów. Złoto naszego zakonu roztopiło się na finansowanie budowy katedry. Nalegam, byście trzymali się z dala od przeklętej ziemi i ruin. Dla bezpieczeństwa waszego ciała i duszy trzymajcie się od nich z daleka. Powiedz coś o tym trzęsieniu ziemi. Niektórzy twierdzą, że to po prostu niestabilny grunt lub aktywność wulkaniczna, inni nawet, że to sprawka demonów, ale my wiemy, że to była wola bogów, aby ukarać naszą próżność. W naszej próżności myśleliśmy, że możemy zaimponować bogom naszymi pieniędzmi i okazać naszą pobożność, budując im pomnik. Myliliśmy się i bogowie ukarali nas, zsyłając najgorsze trzęsienie ziemi, jakie kiedykolwiek widziała ludzkość. Hajs wciąż dało się wyczuć ruchy gruntu, a gdy opadł kurz, niewiele pozostało z tego, co zbudowaliśmy. Większość członków naszego zakonu nie żyła, inni oszaleli lub stracili wiarę. Jesteśmy wszystkim, co pozostało z naszego wspaniałego zakonu. Co wiesz na temat bogów? Nie jestem godzien mówić o bogach. My, mnisi pokornej ścieżki, czujemy, że nie jesteśmy godni głosić słowa bogów. Żyjemy w pokorze i ubóstwie, by służyć bogom. Większość z nas złożyła przysięgę milczenia, a ja z pokorą przyjąłem na siebie ciężar bycia rzecznikiem.
W katedrze spotkamy mrocznych mnichów, jednak Lorbas twierdzi, że nic na ich temat nie wie. Na oficjalnej stronie Tibii dowiemy się, że istnieje kilku mnichów, którzy utracili wiarę lub zostali zwabieni na ciemną stronę, ale mroczni mnisi tworzą własny, tajny zakon, którego cele pozostają w cieniu. Niewiele wiadomo o ich planach ani o ich pochodzeniu. Oficjalne bractwa mnichów zaprzeczają jakimkolwiek informacjom o tym szczególnym zakonie. Powszechnie przyjmuje się, że mroczni mnisi służą jakiejś złej mocy, ponieważ reagują wrogo na większość ludzi i atakują ich na pierwszy rzut oka. Ich styl walki wyraźnie wskazuje na wyszkolenie w sztukach walki, a nawet używają niewielkiej liczby zaklęć, z których niektóre, takie jak wysysanie sił życiowych, wskazują na mroczniejsze cele ich zakonu. Także poznaliśmy historię tego miejsca i dowiedzieliśmy się trochę o mrocznych mnichach, których tutaj spotkamy. Klimat tego miejsca jest naprawdę fascynujący. Na ścianach widnieją różnorodne malowidła, z których wiele doskonale oddaje panującą tu atmosferę i tajemniczy nastrój. Czy kiedy tutaj przychodziliście, zastanawialiście się choć przez chwilę, jaką historię skrywa to miejsce? A może traktowaliście je jedynie jako zwykłą miejscówkę do wbijania poziomów? Zwiedzanie tej katedry to jednak coś znacznie więcej. To niesamowita, pełna ekscytacji przygoda. Wystarczy tylko pozwolić sobie naprawdę poczuć jej klimat. Niższe poziomy są jeszcze bardziej tajemnicze. Mnisi strzegą tego miejsca przed intruzami, tak jakby coś ukrywali. Coś, na czym im bardzo zależy. Na ścianach również są różne malowidła. Znajdują się tutaj również kamienie ofiarne. Nie brakuje tutaj również potworów parających się magią. Przemierzając na północ, miniemy wielką salę z wieloma niebezpiecznymi potworami. Po lewej stronie znajduje się pomieszczenie z różnymi zapiskami. Jest to prawdopodobnie główne miejsce mnichów, którego strzegą. Spotkamy tutaj również kobietę, która jak się okazuje została oszukana. Posłuchajmy zatem, co ma do powiedzenia. Jestem kapłanką i przybyłam tutaj, żeby dowiedzieć się czegoś o zakonie pokornej ścieżki, o którym słyszałam. Ale kiedy rozpoczęłam swoje śledztwo, fałszywy mnich Lorbas uznał, że jestem podejrzliwa i rozkazał swoim sługom wziąć mnie do niewoli. Nie ma żadnych zapisów o powstaniu tego zakonu i nie wiadomo, skąd pochodzą jego mnisi. Mimo to podróżnicy powiedzieli nam, że mieszkają w pobliżu ruin mrocznej katedry. Dowiedziałam się, że ci mnisi to oszuści, którzy składają fałszywe obietnice, aby zwabić nieświadomych ludzi w ramiona dziwnego kultu, który najwyraźniej ma bardziej polityczne niż religijne motywy. Katedra miała być ośrodkiem pobożności i wiary, modlitwą do bogów, która stała się trwała. Prace budowlane rozpoczęły się w szczytowym okresie działalności Zakonu Rycerzy Koszmaru, tuż po tym, jak odnieśli oni zwycięstwo w dużej bitwie w pobliżu miejsca, w którym miała stanąć katedra.
Katedra miała stać się pomnikiem zwycięstwa dobra nad złem. Niestety, tak po prostu nie miało być. Katedra była już prawie skończona, więc większość mnichów już się tam wprowadziła, a nawet powstało małe miasteczko dla wszystkich pracowników i dostawców. Ale potem budowlę nawiedziło trzęsienie ziemi i dzieło dwóch pokoleń uległo zniszczeniu. Później krasnoludzcy konstruktorzy wyjaśnili, że przyczyną była aktywność wulkaniczna i potężne zawalenie się ziemi. Ponieważ bogowie nie ingerowali, a akcja rozgrywała się w pobliżu niesławnych dołów piekielnych, uznano, że jest to sprawka tajnych demonicznych mocy. Kult potajemnie poszukuje niespełnionych, niezadowolonych i biednych. Jego członkowie obiecują takim smutnym osobom bogactwo, zemstę i sprawę. Zwabiają ich do cel swojego kultu. Tu uczą się, jak podważać autorytety swoich miast. Najpierw szkolą się na złodziei, szpiegów i przemytników. Ci, którzy okażą się najbardziej obiecującymi kandydatami, są rekrutowani do specjalnego, ukrytego kręgu. Tam uczą się mrocznych sztuk trucicieli i mordów, elokwencji i agitacji, by zostać zabójcami i rekruterami sekty. Nic nie wiem o ich zamiarach, ale jestem pewna, że za tym wszystkim stoi jakaś wyższa siła. Nie mam pojęcia, kto za tym wszystkim stoi, ale wydaje mi się, że to wszystko jest zbyt wielkie i zbyt dobrze zorganizowane, aby mogła to być sprawka garstki fałszywych mnichów. Mroczni mnisi są nauczycielami i uwodzicielami tego kultu, działają potajemnie w miastach i szkolą złodziei i zabójców w podziemnej bazie. Jak się okazuje, mnisi to jedna wielka sekta. Niesamowite miejsce, niezwykły klimat i ogrom pracy, jaki twórcy włożyli w każdy jego szczegół. To właśnie takie stare, dobre tibijskie lokacje wciąż podtrzymują ducha tej gry, atmosferę, którą z czasem niestety przestano pielęgnować. A wy co myślicie o przedstawionej historii Dark Katedry? Nie powiecie chyba teraz, że Tibia nie jest tajemnicza. Nawet samo miejsce, jego historia wzbudza fascynację. Niestety, te nowe tereny już nie mają takich historii, nie czuć już tego klimatu, a szkoda. Cipsoftowi już nawet nie chce się robić dobrych transkrypcji u N P C. Teraz Tibia to produkt, który ma służyć do zarabiania pieniędzy i widocznie szkoda im czasu na odbudowę klimatu. Ale takie czasy i tak jestem wdzięczny za to wszystko, co kiedyś zrobili. Bo jakby nie patrzeć, odwalili kawał dobrej roboty. Roboty, która do dziś zachwyca. Ja się z wami żegnam. Jak film się podobał, zostawcie komentarz i dajcie łapkę w górę dla jego zasięgu.